Witajcie, drogie dzieci, w kolejnym już, który to szesnastym dniu naszej przygody Oddanie trzydzieści trzy dla dzieci. Jesteście ciekawe, jaki tytuł nosi dziś podsumowanko z panem Rymowanką, a znacie grę w szachy? Może jeszcze nie. Szachmat to tytuł dzisiejszego podsumowania. Posłuchajcie. Jest taka niezwykła dziewczyna. Już ją znacie. Ma na imię Aleksandrina. Bóg dał jej do wykonania ważne zadanie, by przekazała światu Boże wezwanie. Kiedyś Pan Jezus poprosił, by poświęcić świat Jego sercu najświętszemu. A teraz poprosił papieża, by świat poświęcić Maryi, jej sercu niepokalanemu. Gdy w sercu Maryi zamkniemy świat, złu zrobimy szachmat, diabłu zrobimy szachmat, grzechom zrobimy szachmat, gdy w sercu Maryi zamkniemy świat. I powtórzcie za mną. Gdy w sercu Maryi zamkniemy świat, gdy w sercu Maryi zamkniemy świat, złu zrobimy szachmat, złu zrobimy szachmat, diabłu z- zrobimy szachmat, diabłu zrobimy szachmat, grzechom zrobimy szachmat, grzechom zrobimy szachmat. Gdy w sercu Maryi zamkniemy świat. Gdy w sercu Maryi zamkniemy świat. Dokładnie. Dziękuję Wam bardzo, drogie dzieci, za dzisiaj i zapraszam Was do kolejnego rozważania, do kolejnego kroku naszej duchowej przygody, czyli to już będzie krok siedemnasty, a potem zapraszam na podsumowanko z panem Rymowanką. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia. Pa, pa!